Rozdział czwarty. Upłynęło kilka dni. Kmicic nie wracał, ale za to do Wodoktów przyjechało trzech szlachty laudańskiej na zwiady do panienki. Przyjechał więc Pakosz Gasztoft z Pacunelów, ten, który gościł u siebie pana Wołodyjowskiego, patriarcha Zaścianka, słynny z bogactw i sześciu córek. Z tych trzy były za trzema Butrymami, a dostały każda po 100 bitych talarów wiana, prócz wyprawy i inwentarzy. Drugi przyjechał Kasjan Butrym, najstarszy człowiek na Laudzie, dobrze Batorego pamiętający, a z nim zięć Pakosza, Józwa Butrym. Ten, choć w sile wieku, nie miał bowiem więcej jak lat 50, a na popis pospolitego ruszenia do Rosien nie poszedł, albowiem w wojnach kozackich kula armatnia stopę mu urwała. Zwano go także z tego powodu Kuternogą albo Józwą Beznogim. Był to straszliwy szlachcic, siły niedźwiedziej i wielkiego rozumu, ale surowy, zgryźliwy, ostro ludzi sądzący. Z tego powodu obawiano się go nieco w okolicach, bo przebaczać ani sobie, ani innym nie umiał. Bywał także niebezpieczny, gdy podpił, ale zdarzało mu się to rzadko. Ci tedy przyjechali do panny, która przyjęła ich wdzięcznie, choć od razu domyśliła się, że na zwiady przyjeżdżają i usłyszeć coś od niej o panu Kmicicu pragną. Bo my do niego chcemy jechać z pokłonem, aleś to podobno jeszcze z upity nie wrócił, mówił Pakosz. Tak do ciebie przyjechali pytać, kochanieńka, kiedy można? Myślę, że tylko co go nie widać, odrzekła panna. Rad on wam, opiekunowie, będzie z całej duszy, bo siła dobrego słyszał o was i dawniej od dziadusia, i teraz ode mnie. Byle nas nie chciał przyjąć, jak Domaszewiczów przyjął, gdy do niego z wieścią o śmierci pułkownika przyjechali, mruknął ponuro Józwa. Panna dosłyszała i odparła zaraz żywo. Wy o to nie bądźcie krzywi. Może i nie dość politycznie ich przyjął, ale już tu swoją omyłkę wyznał. Trzeba też pamiętać, że z wojny szedł, na której tyle trudów i zmartwień przebył. Żołnierzowi się nie dziwić, choć na kogo fuknie, bo to u nich humory jako szable ostre. Pakosz Gasztoft, który z całym światem zawsze chciał być w zgodzie, kiwnął ręką i rzekł. My też się i nie dziwili. Dzik na dzika fuknie, jak go znagła zobaczy, czemuż by człek na człeka nie miał fuknąć? My pojedziemy do Starego Lubicza pokłonić się panu Kmicicowi, aby z nami żył, na wojnę i do puszczy chodził jako nieboszczyk pan podkomorzy. Tak już powiedz, kochanieńka, udał ci się czy nie udał? Pytał Kasjan Butrym. Taż to nasza powinność pytać. Bóg wam zapłać za troskliwość. Zacny to kawaler pan Kmicic, a choćbym też co przeciw upatrzyła, nie godziłoby się o tym mówić.
Aleś nic nie upatrzyła, duszo ty nasza najmilejsza? Nic! Zresztą nikt go tu nie ma prawa sądzić, a broń Boże nieufność okazać. Bogu lepiej dziękujmy. Co tu zawczasu dziękować? Jak będzie za co, to i dziękować, a nie, to nie dziękować, odpowiedział posępny Józwa, który jako prawdziwy Żmudzin bardzo był ostrożny i przewidujący. A o ślubie wymówili? Pytał znowu Kasjan. Oleńka spuściła oczy. Pan Kmicic chce jak najprędzej. Ot co! Jeszcze by nie chciał, mruknął Józwa. Chyba by głupi. A któryż to niedźwiedź nie chce miodu z barci? Ale po co się śpieszyć? Czy to nie lepiej zobaczyć, co zacz człowiek jest? Ojcze Kasjanie, taż już powiedzcie, co macie na języku. Nie drzemcie jako zając o południu pod skibą. Jać nie drzemię, jeno sobie w głowę patrzę, co by rzec, odpowiedział staruszek. Pan Jezus powiedział tak, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. My też panu Kmicicowi zła nie życzym, aby i on nam nie życzył, co daj Boże. Amen. Byle był po naszej myśli, dodał Józwa. Billewiczówna zmarszczyła swe sobole brwi i rzekła z pewną wyniosłością. Pamiętajcie, Asanowie, że nie sługę mamy przyjmować. On tu panem będzie i jego wola ma być, nie nasza. On i w opiece musi wać panów zastąpić. To znaczy, żeby my się już nie wtrącali? Pytał Józwa. To znaczy, żebyście mu przyjaciółmi byli, jako on chce być wam przyjacielem. Przecież on tu własnego dobra strzeże, którym każdy wedle upodobania rządzi. Zali nieprawda, ojcze Pakoszu? Święta prawda, odrzekł pacunelski staruszek. A Józwa znów zwrócił się do starego Butryma. Nie drzemcie, ojcze Kasjanie. Jać nie drzemię, jeno w głowę patrzę. To mówcie, co widzicie. Co widzę? Ot co widzę. Familiant to jest pan Kmicic z wielkiej krwi, a my chudopachołki. Żołnierz przy tym sławny, sam on jeden oponował się nieprzyjacielowi, gdy wszyscy ręce opuścili. Daj Boże takich jak najwięcej, ale kompanię ma nic potem. Panie sąsiedzie Pakoszu, co żeście to od Domaszewiczów słyszeli? Że to wszystko ludzie bezceni, przeciw którym infamie są i kondemnaty, i protesta, i inkwizycje. Katowskie to syny. Ciężcy byli nieprzyjacielowi, ale i obywatelstwu ciężcy. Palili, rabowali, gwałty czynili. Ot co jest. Żeby to tam kogo usiekli albo zajechali, to się i zacnym zdarza, ale oni podobnoć zgoła tatarskim procederem żyli i dawno by im po wieżach gnić przyszło, gdyby nie protekcja pana Kmicica, któren jest możny pan. Ten ich miłuje i osłania i przy nim się wieszają jak latem bąki przy koniu. A teraz tu przyjechali i już wszystkim wiadomo, co zacz są. Toż pierwszego dnia w Lubiczu z bandoletów palili. I do kogo? Do wizerunków nieboszczyków Billewiczów, na co pan Kmicic nie powinien był pozwolić, bo to jego dobrodzieje. Oleńka zatkała oczy rękoma. Nie może być! Nie może być!
Może, bo było. Dobrodziei pozwolił postrzelać, z którymi w pokrewieństwo miał wejść. A potem dziewki dworskie powciągali do izby dla rozpusty. Tfu, obraza boska! Tego u nas nie bywało. Pierwszego dnia zaczęli od strzelania i rozpusty. Pierwszego dnia! Tu stary Kasjan rozgniewał się i począł stukać kijem w podłogę. Na twarz Oleńki biły ciemne rumieńce, a Józwa ozwał się. A to wojsko pana Kmicicowe, które w upicie zostało, to lepsze? Jacy oficyjerowie, takie i wojsko. Panu Sołohubowi bydło zrabowali jacyś ludzie, mówią, że pana Kmicica. Chłopów mejszagolskich, którzy smołę wieźli, na gościńcu pobili. Kto? Też oni. Pan Sołohub pojechał do pana Chlebowicza po sprawiedliwość, a teraz znów w upicie gwałt. Wszystko to przeciw Bogu. Spokojnie to bywało jak nigdzie, a teraz choć rusznicę na noc nabijaj i strażuj. A czemu? Bo pan Kmicic z kompanią przyjechał. Ojcze Józwa, nie mówcie tak, nie mówcie, zawołała Oleńka. A jak mam mówić? Jeśli pan Kmicic nie winien, to po co takich ludzi trzyma? Po co z takimi żyje? Wielmożna panna mu powiedz, żeby on ich przepędził albo katu oddał, bo inaczej nie będzie spokoju. A słychana to rzecz strzelać do wizerunków i rozpustę jawnie płodzić? Toż cała okolica jeno o tym gada. Co ja mam czynić? Pytała Oleńka. Może to i źli ludzie, ale on z nimi na wojnę odprawiał. Zali wypędzi ich na moją prośbę? Jeśli nie wypędzi, mruknął z cicha Józwa, to sam taki. Wtem w pannie poczęła się krew burzyć przeciw tym towarzyszom, zabijakom i kosterom. Zresztą niech tak będzie, musi ich wypędzić. Niech wybiera mnie albo ich. Jeśli to prawda, co mówicie, a dziś jeszcze będę wiedziała, czy prawda, to im tego nie daruję. Ani strzelania, ani rozpusty. Jam sama jedna i słaba sierota, ich kupa zbrojna, ale ci się nie ulęknę. My ci pomożem, rzekł Józwa. Dla Boga, mówiła Oleńka, unosząc się coraz bardziej. Niech sobie czynią, co chcą, ale nie tu, w Lubiczu. Niech będą jacy chcą, ich to rzecz, ich szyje odpowiedzą, ale niech pana Kmicica nie podmawiają do rozpusty, wstyd, hańba. Myślałam, że to żołnierze niezgrabni, a to, widzę, zdrajcy niegodni, którzy i siebie, i jego plamią. Tak jest, źle im z oczu patrzyło, ale ja, głupia, nie poznałam się na tym. Dobrze. Dziękuję wam, ojcowie, żeście mi oczy na tych Judaszów otworzyli. Wiem, co mi czynić przystoi. To, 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 rzekł stary Kasjan. Cnota przez cię mówi, a my ci pomożem. Wy pana Kmicica nie winujcie, bo choćby co i przeciw stateczności uczynił, to młody jest, a oni go kuszą, oni podmawiają, oni zachęcają do rozpusty przykładem i hańbę na jego imię ściągają. Tak jest, pókim żywa, nie będzie tego długo.